Witajcie. A teraz mam ten zjazd, o którym mówiłem, że będzie jakiś lepszy, ale muszę hamować. Jestem już jakieś siedem niecałe kilometrów do schroniska P T T K na Kudłaczach. Tutaj zaraz za Myślenicami. Ja pierdzie. A więc widzicie, prędkości są niezłe. No, ostatnio leje od godziny, ale daję radę. Jest dobrze. No mówię wam, coś pięknego. Polecam wszystkim takie, takie wyprawy. No to już jest czterdzieści kilometrów za mną. Zostało to już sześć i pół, znaczy teraz już zjechałem więcej, sześć, sześć kilometrów. No jak powiedziałem, jak, jak nie słyszeliście, schronisko na Kudłaczach. O. Dobra, będę kończył. Trzymajcie się ciepło i słonecznie, bo będę miał pod górkę teraz.